Siemaneczko, jak widać KTM SX 150, kiedyś już raz takiego miałem, ale okazało się, że to 125, bo ktoś cylinder podmienił. Ogólnie tutaj, kurczę, nawet nie patrzyłem, który on rocznik pokazuje. O, też kurde, ktoś startował w zawodach nim. Kurczę, ten win, który to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, dziewiąty rok. A to nawet pasuje, bo po tych deklach one akurat tak wychodziły. No i co, kurczę, to pierwszy taki SX, co kupiłem z nieodpalającym silnikiem. Jeszcze nie zdejmowałem dyfuzora. Ogólnie mnie trochę zdziwiło, bo byłem u kolegi i miał takiego samego i tam nie było nic kompresji, a tutaj ogólnie komprecha to tak jakby jest, a on nie odpala. Ale jak zmieniałem manetki, tego nie zobaczyłem od razu, no bo jak już nie odpalał, to go tylko wrzuciłem, ten dyfuzora też nie ściągałem. Zobaczymy zaraz, jak to wygląda, ale zaobserwowałem, że ogólnie rolgaz to nie działa w ogóle, nie? Więc jeśli przepustnica jest na opór otwarta, no to taki motor nie odpali. No ale i tak pewnie będzie trzeba rozebrać silnik, no bo ogólnie to już trochę przejeździł ten sprzęt. Kupiłem go tylko ze względu na to, że gość dał nisko cenę to raz, a dwa, że była na niego faktura z 2,24, żeby nie skłamać, na 6,5 tysiąca, więc cały silnik został zrobiony, no i dojeździł do tego momentu. Ogólnie wygląda on całkiem nieźle, bo nakleiłem mu już okleinę i kupiłem brakujące plastiki, które były połamane. Jeszcze go dobrze nie umyłem, no bo już nie mam teraz wody, no bo jest już zaraz zima, więc wodę zakręcamy a na myjnie trochę mi się go nie chciało ładować, więc go tylko tak opłukałem. Też pokrowiec już obszyłem, opony zmieniłem, łożyska w kołach zmieniłem, klocki <laughs> zmieniłem, no parę rzeczy zrobiłem. Na przykład tu ułamano stópkę, myślałem, że taką mam, ale ostatnio oddałem koledze, bo z tego mojego by pasowały, ale oddałem i teraz wychodzi, że muszę kupić. Co tu jeszcze z takich rzeczy? No na przykład nie, to nakręteczkę też mam. Tutaj ktoś dlatego tak ją zagniótł, <laughs> bo tutaj jest taka, też to kupiłem, żeby to zrobić oryginalnie, bo tu nawet naciągu nie ma. Tak to trochę przyrzeźbione. Tutaj jest tak ucho też brzydko spawnięte, więc dam koledze, żeby tu ładniej to poprawił i tu zeszlifuję, żeby to po prostu wyglądało, bo tutaj tak trochę niechlujnie. No ktoś to tak zrobił, sprawdza się, ale brzydko wygląda. Z dyfuzorem będzie ciężko, bo dyfuzor jest tutaj pęknięty sporo. Mam kolegów, co mają tigi, więc jest szansa, że może uda go się uratować, ale podejrzewam, że on i tu jest pęknięty. No zobaczymy, spróbujemy go odratować, ale tak w zasadzie, kurde, tutaj ta gruszka najważniejsza to jest ładna, nie? A tu tylko aby wyciągnął, więc może uda się ten dyfuzor uratować, nie? On też tak popękał, no bo to widzicie, nie przykręcone, to jeszcze i tak było gorzej wcześniej.
No i tak to wygląda. Z takich rzeczy na pierwszy rzut oka, tam takich pierdół to wam nie pokazywałem, bo co nie będę wam pokazywał, jak cały czas zakładam gąbkę na kierownicę, albo obszywam pokrowiec, albo nie wiem, naklejam naklejkę, ale rozbierzemy silnik i zobaczymy, co tam jest w środku. To myślę, że was bardziej zainteresuje. Ktoś pytał, kiedy film składa. No czekam na pokrowiec, nie? Bo normalnie jest wszystko gotowe, można byłoby jazdę testową zrobić, ale nie chcę jeździć nim, żeby tej gąbki nie porozwalać, nie? No bo jak nie jest to obszyty, no to szkoda. Więc jak przyjdzie pokrowiec, no to zrobimy jazdę testową. <laughs> Jeszcze musi kład poczekać. A w międzyczasie tutaj sprzęt. A tu mam tą nakręteczkę, już mi przyszła. No a na resztę czekam, no niestety. Musiałem płaskim odkręcić, bo w tym miejscu tak było, że nie dało się nawet klucza włożyć. Tutaj ta guma to już najlepsze czasy za sobą. Chyba jeszcze mi jedna taka została, więc damy nową. Kurczę, powiem wam, zajrzałem i w mojej ocenie to ten motor powinien odpalać, więc tu raczej nie jest wina braku kompresji, tylko najprawdopodobniej tej linki, ale no tłok jest wyślizgany, więc go raczej zmienię, a i tak nie widać, co tam dokładnie się stało, więc pasowałoby zdjąć to, kurde, to nie jest jakiś koszt, a będzie, kurde, maszyna znowu na chodzie. Ale dobra wiadomość, bo myślałem, że tam, kurde, będzie rozpierdziel, a nie jest źle. Kurde, fajka okropnie lekko tak siedzi, tak nie wiem. W mojej ocenie pasowałoby wymienić końcówkę, chyba taką mam. O, fajna irydowa świeca. Jakaś taka, kurde, malutka. Jeszcze zobaczę za filterkiem, bo w sumie filtr widziałem, że jest czysty, ale za filtrem czasem różne te są <laughs> przypadki. Kiedyś miałem takiego SX-a, co chyba był na żwirowni utopiony, bo za filtrem, kurczę, tutaj taki brud był okropnie. No, ogólnie jakiejś tragedii to tu nie ma, ale jakoś za czysto w środku to też nie jest. Ten filtr to chyba suchy w ogóle jest, no tak coś tam nasączone. No tutaj powiem wam szczerze, ten silnik nie był dużo razy rozbierany, nawet widać po samym tym deklu, że on nie jest i wszystkie śrubki są oryginalne, nie? Tutaj często jest zerwana, to jest śruba spustowa. Nie no, powiem wam szczerze, źle on nie wygląda, tak kurde, silnikowo nie mam zastrzeżeń, trochę tutaj, jeśli chodzi o te ośki, o na przykład tutaj zobaczcie, też będę musiał wymienić, tu ktoś dał na przykład śruby od chyba głowicy jakiejś. No ale tak poza tym to można powiedzieć, że te śruby są w miarę oryginalne, co prawda zardzewiałe, ale tak w oryginale, nie? Źle to nie wygląda, szczerze mówiąc, jak tak patrzę.
Bo przychodzą części, będzie laleczka, tylko musicie jeszcze trochę poczekać. <laughs> Ogólnie też mi się kiedyś coś takiego stało, no to trzeba bardzo zwrócić uwagę przy zakładaniu o-ringa tego, widzicie jak przyszczypnęło, ale raczej trzymał. Kurde, widzę, że cylinderek ładny, ale zobaczcie, o tutaj to normalnie zaczął już puszczać według mnie, albo się taki przedmuch zrobił. I to tu chyba właśnie było. Po świecy też widać, że ta mieszanka taka mocnawa. <laughs> No dobra, no co. Zdejmuję cylinder, zobaczymy jak to całość wygląda. Kurczę, zdjąłem ten cylinder i wam powiem, że on wygląda bardzo dobrze. Jeszcze tu nawet trochę ślad honu jest, miał już przedmuchy, no czyli ogólnie dobry czas na wymianę, ale tutaj to obstawiam, że to mógł się minimalnie płyn dostawać przez ten o-ring, który był przyszczypnięty. Choć no u mnie też było coś podobne, jak już tłok był mocno wywalony, no bo on jest wywalony też, mimo że nie jest zatarty, to już cała powłoka jest starta, czyli taki no dobry czas, żeby tu kurde zajrzeć, o tak powiem. Ładnie zaworek pracuje. Zaraz go zdejmę i spróbuję tu odczytać, jaki to rozmiar, to się okaże, czy to 125, chociaż tak naprawdę WIN bym wpisał, to też bym wiedział, więc w następnej części wam trochę więcej powiem, co tu w ogóle jest włożone. No dobra, coś tam się dowiedziałem, ale mam dalej znak zapytania, więc tak, sytuacja wygląda tak, że wpisałem WIN i pokazuje, że to jest SX152 9 rok, no to czyli rok się zgadza, ale teraz tak, w mojej ocenie ten tłok to jest taki za mały na 150, na moje oko to 125, ale no kompletnie nic nie ma na nim napisanego, żadnej litery, nie wiem, to ani Wossner, ani Vertex, nie wiem co to za marka tłoka jest. No i z reguły one chyba mają dwa pierścienie, a ten ma jeden pierścień, więc kto to wie, co tu jest włożone, no więc będę musiał zawieźć do pomierzenia, od razu do przehonowania. No i będziemy składać to na nowo. Fajnie zaworek lekko się otwiera. Korbowód też fajnie, bo jest nieprzegrzany nigdzie, wszystko ładnie wygląda, więc w sumie no w mojej ocenie no to się opłacało go kupić, jednak jakąś tam historię serwisową ma. Rzeźby żadnej tu nie ma jednak, więc tak to. Tak naprawdę no to jestem 100% pewny, że on nie odpala przez to linkę gazu, bo się zacięła na otwartej przepustnicy. Tak dwusów nie odpali z pełnym gazem, no nie wiem, no tam musiałoby być naprawdę, nie wiem, jakoś na popyk go czy coś. No dobra, no. To niewątpliwie plus. Korba ładna, srebrna. Widać, że wymieniana, bo nawet ona jest jeszcze taka srebrna, nawet zżółknięta nie jest, a korba jest Wossnera? Wossnera. Jeszcze srebrna.
Zakładałem, że silnik będzie do roboty. To znaczy, no tłok jest, ale to wymiana tłoka to nawet nie jest remont, tylko taki serwis, można powiedzieć, nie? To remont to trzeba było wszystko zrobić. Ale jak to mówię, dół jest taki sprawdzony, jakiś papier na to jest, że rok temu było wszystko robione, spoko, bo żadnej rzeźby nie ma, zrobione tak jak powinno być. Więc okej, zostały takie pierdoły do poprawy. Ciekawe, czy te osłony ramy kupię, bo tu chyba były wcześniej, albo nie było. By założył, to by nie było widać tego wytartego, nie? To się tak pod tymi osłonami to pod każdą wygląda tak samo. Dzięki, że jesteście i do następnego odcinka.